Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Jak mówi tradycja, trzej mędrcy ze wschodu, podążywszy za gwiazdą betlejemską, złożyli Panu Jezusowi w darze złoto, kadzidło i mirrę. I jako mędrcy właśnie uczą nas w ten sposób mądrości życia. My również powinniśmy złożyć w darze złoto, kadzidło i mirrę. Nie dosłownie, lecz oczywiście w przenośni, symbolicznie. Złoto złożyli mędrcy Panu Jezusowi jako królowi. Ono przynależne jest królowi i oznacza zarazem wiarę. Wiara doświadcza się jak złoto w tyglu. I to zresztą ma ścisły związek, królowanie z wiarą. Jeżeli Pan Bóg jest naszym królem, to znaczy dajemy się Jemu prowadzić. Pierwsi królowie to byli ci, którzy prowadzili powierzony sobie lud bezpieczną drogą w czasie wojny w taki sposób, żeby pokonać nieprzyjaciela lub zdążyć uciec, a w czasie pokoju, żeby zdążyć na przykład do studni, do oazy, żeby ten lud powierzony królowi nie zginął marnie, lecz żeby doszedł do celu. I właśnie jeżeli my się dajemy Panu Bogu, Panu Jezusowi prowadzić, jako naszemu właśnie Zbawicielowi, to w ten sposób właśnie bezpiecznie zmierzamy do celu. Ale żeby dać się prowadzić, trzeba Jemu zawierzyć, zaufać. I tu jest ścisły związek naszej wiary z królowaniem Bożym w naszych sercach. Następnie kadzidło jest to ofiara przynależna Bogu. I tu chodzi o oddanie Panu Bogu chwały. Bóg winien być uwielbiony w naszym życiu. Apostoł narodów, święty Paweł mówi, czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. I my również, cokolwiek w życiu robimy, cokolwiek przeżywamy, przedsiębierzemy, co nas dotyka, wszystko niech będzie na chwałę Panu Bogu. I wreszcie mirra służyła do balsamowania zwłok. Ona była tym darem dla tego odkupiciela, który miał umrzeć na krzyżu.
I również nasza droga zbawienia jest drogą krzyżową. Obumieramy, to trzeba zaakceptować. Głupotą jest ciągła ucieczka od myśli o śmierci. Przeciwnie, powinniśmy zaakceptować to umieranie w Chrystusie. Każda chwila zbliża nas do śmierci, jednak śmierć nie jest końcem, przeciwnie, jest bramą wiodącą nas do życia wiecznego. I w tym się właśnie streszcza mądrość przekazana nam zgodnie z tradycją przez tych trzech mędrców ze wschodu. Dać Chrystusowi królować w naszych sercach, w naszym życiu, we wszystkim, co czynimy, zawierzyć Jemu bez reszty, wszystko, cokolwiek robimy w życiu, na chwałę Bożą czynić i żyć z tą świadomością, że każda chwila jest obumieraniem, ale umieraniem dla świata, ale zbliża nas to do narodzin dla Boga.